Nastał czas jesieni. Liście jak złote i czerwone płomienie opadały z drzew i szeptały pod stopami przechodniów. W powietrzu czuć było dym z pierwszych kominków, a ludzie po wsiach wieczorami grzali dłonie przy ogniu, wspominając lato, które przeminęło szybciej niż ktokolwiek zdążył zauważyć. Na mgielnych polach, gdzie mgły snuły się o świcie jak cienkie nici pajęczyn, rosły ostatnie plony. O tej okolicy od dawna mówiło się, że ma w sobie coś dziwnego. Niektórzy czuli tu cięższe powietrze, inni twierdzili, że ziemia drży lekko, gdy się w nią wsłuchać. Jedni mówili o starych zaklęciach, inni o pradawnym przekleństwie. Ale prawdy nikt nie znał. I tak się złożyło, że tego roku na niewielkim poletku chłopa imieniem Franek, pośród zwykłych pomarańczowych dyń, wyrosła jedna inna. Większa, ciemniejsza, jakby bardziej żywa. Jej skóra lśniła w świetle księżyca, a jej powierzchnię zdobił wzór przypominający twarz. Złowieszczą, przekrzywioną, z uśmiechem jak z kiepskiego snu. Pewnego późnego popołudnia, gdy wiatr świszczał między drzewami, Franek wyszedł na ogród, bo przysięgał, że coś słyszał. Zbliżył się, zmrużył oczy i wtedy usłyszał to wyraźnie.
Wreszcie, wreszcie mogę przemówić. W tej ziemi drzemałem wieki, aż w końcu powstałem z popiołów zapomnianych zaklęć. Ja, strażnik z cienia, demon jesiennych pól, powróciłem.
Franek stał i nie dowierzał.
Co?
Nie słyszysz, człowieku? Jam ten, który widział narodziny burz. Jam ten, którego szeptem drzewa płaczą w listopadzie. Drżyj, bo oto zacznie się czas strachu i klątw.
Nie.
Jak to? Nie? Mówię do ciebie językiem dawnych potęg. Mówię o ogniu, co spala duszę, o wietrze, co niesie przekleństwa.
Ale że co?
Nie udawaj, że nie rozumiesz. Ja mogę sprawić, że wszystkie kury w wiosce zniosą czarne jajka, że twoje pola zamienią się w popiół, a całe to twoje śmieszne zadupie zapadnie się pod ziemię.
Nie rozumiem.
Ty nic nie rozumiesz, człowieku. Jesteś jak robak wijący się w ziemi, który nie wie, co jest nad nim.
Jak ty gadasz?
Nie jestem zwykłą dynią. Jestem przeklętą mocą zamkniętą w tym kształcie. Twoja głowa nawet nie jest w stanie ogarnąć tej potęgi.
Franek wydawał się niewiele z tego rozumieć.
Aha, a ja zrobię zupę.
Co? Zupę?
No, zupę. Z dyni.
Pewnie z ciebie też coś będzie.
Nie, jak śmiesz. Nie tkniesz mnie, ty bezduszny prostaku.
Coś chyba nieświeża jesteś. Lepiej szybko cię przerobić, żebyś się nie zmarnowała.
Ty jakiś pierdolnięty jesteś. Przecież jam jest zrodzony z popiołów. Jeszcze pożałujesz.
Dynia jeszcze wyzywała Franka pradawnymi przekleństwami, ale on, nie biorąc tego do siebie, przyniósł nóż i kosz. Zebrał dynię i jak powiedział, tak zrobił i zaczął przygotowywać z niej zupę. A podczas przyrządzania tylko mruknął pod nosem.
Demon, nie demon, ale pachnie dobrze.
Zupa może i pachniała dobrze za sprawą aromatycznych ziół, ale wewnętrzne zepsucie dyni nadal było wyczuwalne. I jednak w tym, co mówiła, że w jej wnętrzu drzemała jakaś mroczna moc, mogło być ziarno prawdy. Jednak Franka to nie powstrzymało. Nalał sobie zupy i opierdolił cały talerz. Można powiedzieć, że to koniec historii. Ale czy zupa ze złowieszczej dyni miała później jakiś wpływ na Franka? Cóż, to miało się dopiero okazać.